Apostoł Paweł w Dziejach Apostolskich w 20 rozdziale, w wersecie 35 mówi coś, co wydaje się po prostu kompletnie irracjonalne. Ponieważ on mówi tam takie słowa. W tym wszystkim pokazałem wam, że tak pracując należy wspierać słabych i pamiętać na słowa Pana Jezusa, który sam powiedział: bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać? No przecież chcemy mieć, a gdy dajemy, to tracimy coś, co mieliśmy. Jak to jest, że bardziej błogosławione jest, aby dawać? I myślę, że jednym z powodów, dla których tak jest, to jest to, że gdy tak żyjemy według tych słów, to stajemy się bardziej podobni do Chrystusa. Żyjemy tak jak On. Rzymian 5:8 mówi, że Bóg dał dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. On przyszedł i dał swoje życie za nas. Wiecie, w nas nie było nic, co warte byłoby tego, żeby zainwestować w to w nas, nasze życie, to kim byliśmy. Tak jak powiedziałem, byliśmy jeszcze grzesznikami. A mimo to On zdecydował się opuścić niebo, przyjść na ten świat i oddać swoje życie za nas. Gdy ja myślę o tym wersecie, o tym, co Paweł powiedział, cytując Jezusa, mówiąc, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać. Oczywiście pierwsza rzecz, która nam się z tym kojarzy, to kojarzy nam się z pieniędzmi, ale to jest mowa o czymś znacznie większym. Jezus, który przyszedł, On dał siebie. Oddał swoje życie, które złożył za nas. Czy ja oddaję Jemu swoje życie, swój czas, swoje talenty, to wszystko, co dostałem od Niego tak naprawdę? Czy jestem w stanie oddać to, złożyć to u Jego stóp i mówić: Boże, to wszystko, co mam, dostałem od Ciebie, to wszystko należy do Ciebie. Uczyń z tym to, co Ty chcesz. Nie bądźmy tak jak ten świat, który daje, tak, bo świat daje też wiele rzeczy, ale często daje z tego, co mu zbywa. Ale Bóg nie dał nam coś, co zbywało mu, ale dał nam to, co najcenniejsze.
Jezus Chrystus swoje życie oddał za ciebie i za mnie. Oddał to, co miał najcenniejszego. Poszedł na krzyż do końca. I tam złożył swoje życie za nas. Dlatego chcę uczyć się przez ten werset, przez te słowa, które tutaj Paweł napisał, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać. Chcę się uczyć tego, jak dawać to, co najlepsze z siebie. Dawać swój czas, swoje życie, swoje talenty. Wszystko, Boże, składam u Twych stóp. Użyj to na swoją chwałę, według Twojego planu i tego, jak Ty chcesz to użyć. O, jakże błogosławioną rzeczą jest dawać. I do tego zachęcam siebie i zachęcam Ciebie, przyjacielu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.